Witajcie! Dziś będzie gadane. Przygotowałam dla Was trzy różne, aczkolwiek bardzo podobne kompozycje. Podobne przede wszystkim z uwagi na wykorzystaną bazę pod te stroiki. Trzy deseczki i trzy rodzaje drewna opałowego. Tak, rozpałki. Słuchajcie, nawet to może stanowić inspirację dla sztuki. Artyści nie mają ograniczeń. Jedna kompozycja będzie z ładnych, równych deseczek. Druga to ładne, równe deseczki wymalowane na biało farbą do drewna. I te same deseczki w trzeciej kompozycji, ale fragmenty zewnętrzne drzewa, czyli te z korą. Bierzemy się do roboty. Teraz zrobię coś zupełnie innego niż Wam powiem i polecę. Otóż w tym miejscu najlepiej zamocować deseczki za pomocą gwoździ. Ma to sens, prawda? Przybijamy po kolei najpierw spód, potem wyżej, ile tego chcemy. Okej, ale czemu mówię, a tego nie robię? No i tak nie zrobię, bo ja kocham pistolet na klej. Ufam mu, wierzę w jego moc i wiem, kiedy mogę sobie pozwolić go użyć i ułatwić dzięki temu swoją pracę. I o ile kleje zakupione w punktach papierniczych, florystycznych, pakowane w przezroczyste worki bez etykietek po x sztuk są do niczego, o tyle te firmowe, nieco droższe kleje są gwarancją jakości. Ja akurat używam Topexa i jedyne, co jest w stanie rozkleić połączone ze sobą dwa elementy, to bardzo duża temperatura. Czyli na przykład bezpośrednie działanie promieni słonecznych na sklejone miejsce. Dlatego używanie kleju na gorąco w kompozycjach przeznaczonych na lato albo takich na parapety należy minimalizować. Bo się po prostu nie sprawdza. No ale też nie ma reguły, to po prostu dmuchanie na zimne, co w tym konkretnym przypadku brzmi śmiesznie. Wracając do meritum. Ja kleję, wy przybijacie. Dlaczego wy nie kleicie? Bo jeżeli macie kiepski klej i wszystko odpadnie, nim doniesiecie na cmentarz, to będzie afera i moja wina. Nie no dobra, żartuję i przesadzam. Nie, nie mam zamiaru nikogo urazić, ale słuchajcie, jeżeli chcecie, możecie kleić. Jeżeli chcecie, możecie przybijać. To wolność. Moje drewienka są oczyszczone, nie ma na nich kurzu, są suche i z doświadczenia wiem, że to będzie się trzymało. Jeżeli ktoś ma obiekcje co do srebrnych widocznych główek gwoździ, to należy je mocować w linii, która zostanie przez Was zasłonięta kwiatami. Jeśli to środek, to przybijacie po środku. Jeśli jak u mnie bardziej po jednej stronie znajdą się wszystkie kwiatki, to możecie przybić gwózdki po prostu na brzegu. Też będzie się trzymać, a ponadto zasłonicie coś nieestetycznego.
Najłatwiej jest w przypadku białej bazy pod kompozycję, bo wystarczy srebrne metalowe główki zamalować farbą na biało. I w ten oto magiczny sposób kompozycja numer jeden jest gotowa. Tfu, wróć, baza pod kompozycję. To będzie wielkanocna. Już powoli zaczynamy z jajeczkami, z zajączkami, z bukszpanem i tulipanami. I może wy nie czujecie jeszcze tego klimatu, ale uwierzcie, że hurtownicy już od dawna toną w kolorowych i radosnych półfabrykatach i tworzą piękne dekoracje na handelek. W zasadzie to jeszcze tylko dwa miesiące z małym groszem, więc tuż, tuż. Wełna drzewna. Taki fajny wypychacz paczek czy prezentów. Super układa się pod pojemnik, do którego ją wkładamy, formuje się jak chcemy, bardzo fajnie współpracuje, no i daje ciekawy efekt, zwłaszcza przy okazji świąt wielkanocnych. Chociaż teraz tak myślę, że może kojarzyć się także z siankiem ze stajenki, więc to dość uniwersalny produkt. Można wykorzystywać także sizal, czyli włókno sizalowe. Jest bardziej śliskie i występuje w różnych wariantach kolorystycznych. Tutaj już Wy także będziecie potrzebowali kleju, pistoletu na klej. Pomysłów na te trzy kompozycje miałam tyle, ile akurat kwiatów na stanie magazynowym, więc ciężko by mi było wybrać tylko jedną opcję, dlatego macie je aż trzy. Nie jest to tradycyjny stroik w doniczce na cemencie, ale myślę, że idziemy z duchem czasu, choć nie powiedziałabym, że, to ta, że ta kompozycja to coś nowatorskiego. Ale wierzę, że coraz częściej będziecie sięgać po coś niebanalnego, odważycie się na więcej i w końcu sztuczne kwiaty przestaną być utożsamiane z latami dziewięćdziesiątymi, a zaczną być po prostu podziwiane. Kiedy ja zaczynałam przygodę ze sztucznymi kwiatami, zachłyśnięta zachodnią modą, postanowiłam, że zmienię nastawienie ludzi do tego produktu. Przedmiotu, jak mam to nazwać? O, do tej niechlubnej dekoracji. I myślę, że w wielu przypadkach mi się już to udało i dalej udaje, bo grono osób przekonanych do sztucznych kwiatów stale się poszerza. Niektórzy narzekają, że to takie nie eko, takie modne słowo dzisiaj, że to plastik, zaśmieca planetę i tak dalej. i tak dalej. Ale słuchajcie, nikt nie pomyśli, że ten plastikowy kwiatek ozdobi nasz dom na wiele, wiele lat, a przy jakimś tam naszym minimalnym wkładzie, czyli mam tu na myśli czyszczenie, nawet i nas przeżyje. Słuchajcie, nawet kwiaty ze stroików z cmentarzy można odzyskiwać i wykorzystywać ponownie, jeśli tylko się chce. Na pewno nagram taki film, bo mam nawet zapisane to na swojej karteczce z inspiracjami, co zrobić ze stroikiem z cmentarza, który stracił dawny urok. Ale póki co wróćmy do kompozycji numer jeden, która w rezultacie prezentuje się tak. Cały proces tworzenia to nic innego jak wychwalany gorący klej.
Wielkanocne kompozycje mają to do siebie, że nie stoją długo. Dlatego nie cieszą się szczególną popularnością, ale słuchajcie, wystarczy wyjąć, odkleić jajeczka, zabrać króliczki, a w ich miejsce wsadzić coś lub nie wsadzać nic, ot jaka mądra rada, i już robi się uniwersalnie, całorocznie. Postoi aż do jesieni. Te bazie są straszne, tandetne, kiepskiej jakości i gdy na nie patrzę, zastanawiam się, dlaczego je kupiłam. Ale nie wiem, jak to się dzieje, nie wiem, jak to działa, bo za każdym razem, kiedy dodam je do kompozycji, to ta wygląda o niebo lepiej. Jest ciekawsza, te drobne białe bobki dodają jej jakiegoś dziwnego uroku. Nie wiem, czy podzielacie moje zdanie, ale te bazie mnie naprawdę zadziwiają. Teraz, gdy pierwszą kompozycję mamy za sobą, pójdzie już łatwiej. Tutaj żadnej nowej filozofii nie będzie, bo zasada jest ta sama. Odcinamy ogonki naszym kwiatkom wyrobowym i montujemy je na klej. Święta wielkanocne są radosne, a to święta Bożego Narodzenia są tymi eleganckimi. Chyba się ze mną zgodzicie. Na Wielkanoc jest kolorowo, na Boże Narodzenie brokatowo i złoto, ewentualnie srebro. Przypomniało mi się, jak e, kiedyś pani, jedna pani pod komentarzem do mojej wielkanocnej kompozycji napisała, że róże nie pasują do wielkanocnych dekoracji. Słuchajcie, szanuję, bo każdy ma swoje zdanie i ma prawo je wypowiadać, o ile kogoś nie uraża. Ale róże nie pasują? Róże jest bardziej uniwersalny kwiat, róża na śluby i na pogrzeby, na przeprosiny i na wyznawanie miłości. Kurczę, ja będę broniła róż jako elementu wielkanocnych dekoracji. Jeśli mam być szczera, to wolę je od tulipanów, bo są bardziej charakterne. Zwłaszcza róże w takich kolorach jak fiolet, żółty, różowy. Może czerwone róże faktycznie nie pasują do Wielkanocy, ale róża to róża i nadaje się nawet na flower box dla kilkuletnich dziewczynek, więc to naprawdę bardzo uniwersalny kwiatek i nie bójcie się go używać, kiedy tylko macie na niego ochotę. Trzecia kompozycja, lekko naturalna, dzika, surowa, ale my ją okiełznamy i dodamy jej wyrazu i blasku, i uroku, i nawet elegancji. Storczyki są szalenie eleganckie i taki też uzyskamy efekt, w którym je wykorzystamy. To będzie chyba już ostatnia na najbliższe miesiące uniwersalna propozycja stroiczka na grób. Chociaż, chociaż ja tak ciągle tytułuję, ciągle mówię, że to stroik na grób, ale słuchajcie, to wcale tak nie musi być. Te trzy kompozycje akurat mogą być świetną dekoracją do domu, na stół czy na jakąś komódkę stojącą pod ścianą. My już tak przywykliśmy do tego, że jak sztuczne kwiaty to tylko cmentarz, ale nie, nie, nie. To, że stroik, to nie znaczy, że jego przeznaczenie jest jednoznaczne. Pamiętajcie o tym.
Mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie, że zrobiłam sobie urlop od YouTube'a i że ponownie zaangażujecie się w budowanie tego kanału razem ze mną, bo przypomnę, że jest on poświęcony Wam, ludziom z pasją, bo pasja jest szalenie ważna w życiu każdego człowieka. Każdy musi oderwać się czasem od rzeczywistości i uciec w świat zabawy, przyjemności, szaleństwa, relaksu. Po prostu w inny świat niż ten, który jest za oknem. Korzystając z okazji mojej nieostrożności, szybka rada. Gdy skapnie Wam gorący klej, nie wpadajcie w panikę, ale przede wszystkim zachowajcie spokój. W żadnym wypadku nie wycierajcie tego, nim nie ostygnie, nie zaschnie, nie stwardnieje. Rozmarzecie tylko klej i usunięcie stanie się kłopotliwe. A gdy kropelka sobie ładnie stwardnieje, zeskrobiecie ją bez problemu. Dziękuję Wam serdecznie. Do usłyszenia.